Cześć, tu Dorota. Zapraszam Was dzisiaj na polskiego YouTube Hopa i to już na jego trzecią edycję. Mamy bardzo kreatywne projektantki, znakomitych sponsorów, więc zapowiada się świetna zabawa. Przygotowałam dla Was layoucik, który wykonałam z papierów AB Studio Agi Baraniak. Kolekcja nazywa się Behind Closed Doors, natomiast sam ten arkusik Not for All. Zabezpieczam go sobie skrupulatnie przeźroczystym gesso, które umożliwi mi swobodne starcie mediów, jeśli będę miała z tymi mediami jakiś wypadek. Kartkę przykleiłam sobie na HDF dla stabilności tego layoutu, później go powieszę sobie na ścianie. Boczki postarzam brązowym tuszem w dość nieregularny sposób. Przygotowałam sobie również duży tryb z HDF-u, który będzie moją podstawą kompozycji. W związku z tym, że nie chcę, aby on kolorystycznie odcinał mi się od reszty kompozycji, będzie on w czarnym kolorze, gdyż nie chcę, aby on zwracał uwagę, a tylko stabilizował mi tą, jak zapewne się spodziewacie, bardzo rozbudowaną kompozycję. Przygotowałam sobie również metalowe kwiatki, dość ciężkie, które już są w kolorze takiego starego złota, więc tylko je rozbudzam tutaj brązowym, błyszczącym woskiem. Jak już mam pędzelek od tego wosku brudny, to zaznaczam nim sobie, gdzie będzie przebiegać moja kompozycja i postarzam sobie brzegi tej dróżki kompozycyjnej. Na razie tylko wstępnie. Jeśli położyłam teraz zbyt mało tego cienia, to później go sobie po prostu dalej pędzelkiem przeciągnę już po ułożeniu całej kompozycji. Trybiki podklejam na papier kraftowy, gdyż chcę właśnie, żeby one były jak najciemniejsze, postarzone i aby papier, który już jest podstawą mojej kompozycji, czyli ten główny papier, nie wyglądał mi spod tych trybików, tylko żeby to tło było dość ciemne. Wycięłam sobie mnóstwo, mnóstwo dodatków z papieru. Wycięłam sobie też część takich dodatków z wykrojnika. Niektóre z nich, nie wszystkie, po prostu tuszuję boczki czarnym tuszem permanentnym.
Teraz czas na ułożenie kompozycji wokół samego zdjęcia, więc jak gdyby ten etap układania kompozycji rozdzielam sobie na dwa takie mniejsze etapy, czyli najpierw oklejam sobie samo zdjęcie, a później dopiero już taką moją wieżyczkę kompozycyjną naklejam na główny papier i wokół tego zdjęcia dalej obudowuję resztę kompozycji. Część papierów drę, część papierów zostawiam takie, jakie są. Tam, gdzie dziurki będą widoczne, to robię dodatkowo dziureczki, przebijam dziurkaczem. Praktycznie każdą z tych warstw sobie dystansuję na tekturkę, po to, aby kompozycja nie tyle była wysoka, ile abym mogła w te odstępy pomiędzy papierami utworzone przez tekturki powkładać sobie jeszcze więcej dodatków. Bo jak wiecie, moje kompozycje są troszkę bogate w dodatki. Sama kompozycja wokół zdjęcia jest dosyć ciężka, może nie ciężka, ale ciemna, o tak, ciemna. W związku z tym na pewno będę chciała sobie troszkę porozjaśniać jakimiś elementami jaśniejszymi, właśnie takim fajnym zegarem, czy też serwetką, po to, aby skontrastować nieco papiery, jakie tutaj otaczają to zdjęcie, bo ciemny papier na ciemnym papierze, no to nie byłoby widać, że one tworzą tutaj tak ciekawe warstwy. W związku z tym rozdzielam trochę sobie papier ciemniejszy, jaśniejszym i tak na przemian. Oczywiście to nie musi być papier wprost, czy kawałek papieru, czy też wycięty element papieru, to może być coś z wykrojnika, to może być folia kreatywna, to może być kalka, metal, kawałek kwiatuszka, ale zaraz to wszystko będę Wam pokazywać. Mam zdjęcie wydrukowane na papierze fotograficznym, w związku z tym on bardzo nie lubi klejów. Po prostu jak klej spadnie na taki papier fotograficzny, on już ma taką plamę permanentną, a jak zaczyna się skrobać ten klej, no to wówczas on odchodzi razem z tą wierzchnią powłoką ze zdjęcia i to wygląda bardzo nieciekawie, więc najlepiej przygotowywać sobie obudowę zdjęcia gdzieś w czystym miejscu. Moja kompozycja, uznałam, że jeszcze jest zbyt niska, ja będę chciała pod spód powciskać sobie jeszcze kwiatuszki, w związku z tym podniosłam ją dość wysoko na kwadraciki z tekturki.
Całą kompozycję, tą główną wokół zdjęcia, będę kleić na żel medium. O ile dotychczasowe elementy wokół zdjęcia kleiłam na klej introligatorski, to resztę kompozycji, w związku z tym, że to są ciężkie elementy z HDF-u, z metalu, w związku z tym będę kleić na Heavy Body Gel. Na razie dokleiłam sobie trybiki, bo tak jak już wcześniej mówiłam, one stanowią moją podstawę tej kompozycji. Dlatego pod zdjęcie musiałam sobie jeszcze wyrównać dodatkowymi tekturkami poziom, aby zdjęcie mi nie opadało na lewą stronę. Ja uwielbiam, jak jest zamęt kompozycyjny wokół zdjęcia. Dużo się dzieje. Natomiast ten zamęt to musi też mieć pewnego rodzaju ciąg logiczny, myślowy i staram się najpierw największe elementy poprzykładać sobie wokół zdjęcia, czy one mi na pewno pasują. Tak samo jak w przypadku samej obudowy zdjęcia, tak i w przypadku całej kompozycji staram się, aby one były ułożone kontrastowo, aby było widać, ile tych warstw jest. Kompozycję wokół zdjęcia staram się tak też układać, aby nie miała ona zbyt równych linii, aby każda kolejna warstwa była ułożona lekko niżej lub lekko wyżej warstwy poprzedniej. Jak oklejałam zdjęcie, to przykleiłam sobie od razu napis. Polecam Wam ten zabieg z napisem na dość wczesnym etapie kompozycji, gdyż jeśli chcielibyście zabudowywać zdjęcie, tak jak ja na przykład tym motylem akurat w tym layoutie, no to wówczas taki napis od razu daje, od razu jest wiadomo dzięki temu napisowi, ile ma miejsca na dodatkową kompozycję, na jaką mogę sobie pozwolić jeszcze na zdjęciu. Napis na layoutie według mnie co najmniej jeden musi być, żeby było wiadomo też, oprócz samej kompozycji, to jeszcze napis daje, co chcemy przekazać widzom tą kompozycją, dlatego dobrze jest wcześniej sobie zaplanować miejsce na napis. On niekoniecznie musi być tak pięknie, równo ułożony, jak tutaj na zdjęciu. On może być oczywiście nieco skośnie, a może być też ułożony zupełnie prostopadle.
Do napisu, do dotychczasowego napisu, o to chciałam powiedzieć. Tutaj znowu staram się rozdzielić ciemniejsze elementy jaśniejszymi elementami z kawałków gipiury. Uwielbiam zbierać po szperakach takie kawałeczki koronek i gipiur. Moim zdaniem takie są niedostępne w naszych polskich sklepach. Na dole zbytnio nie widać, co tutaj robię, natomiast tam są tylko przyklejone trzy elementy. Jest element metalowy, jest trybik z papieru i oczywiście jest również napis. W związku z tym, że ja bardzo lubię, jak jest bałaganik wokół zdjęcia, temu bałaganikowi dosyć dobrze służy sizal. Kiedyś nie używałam sizalu, natomiast teraz praktycznie stosuję go do każdego projektu, gdyż wprowadza taką możliwość osadzania na tym sizalu jeszcze dodatkowych elementów, właśnie jakichś mikrokulek czy brokatu. No, moim zdaniem daje dużo, dużo możliwości. Poza tym no, nie ulega wątpliwości, że jest też taką zapchaj dziurą. A ja bardzo dużo dziur widzę na swoich projektach i takie sizale, gazy, porosty czy curly, to one bardzo mi te dziury pomagają zapychać. Przyklejając elementy wokół kompozycji, staram się, aby duże elementy były przyklejone jak najbliżej tej kompozycji, a jednocześnie jak najgłębiej. Po to, abym miała miejsce i możliwość do tego, aby na górze kompozycji podokładać jeszcze sporo mniejszych elementów, jakichś kwiatuszków, motylków, trybików, czy też kaboszonów, półperełek. Niekoniecznie w tym layoutie, ale tak mówię Wam, na przyszłość po prostu. Zwykle tekturki przyklejam na wcześniejszym etapie projektu, natomiast te tekturki mają takie bardzo delikatne wykończenia, takie pędy tych winorośli, jakby są delikatniutkie, cieniutkie, poza tym bosko wykończone, tak wypalone laserem chyba, myślę. Dlatego chcę, aby one były na końcowym etapie mojego projektu, abym na pewno ich nie zniszczyła, dodając inne, cięższe elementy. Teraz o czym to tutaj mówiłam Wam na początku filmu, czyli w tym momencie, gdzie uważam, że cień mi jeszcze powinien, czy też postarzenie generalnie, wychodzić poza zdjęcie, no to tam dokładam po prostu stosując wosk brązowy. Nie oblatuję tego zdjęcia wokół, stosując cień praktycznie na każdej powierzchni, tylko gdzieniegdzie. Nie chcę bardzo postarzyć tego projektu, ponieważ sam papier w większości tej karteczki jest jasny. Przyklejam takie złoto, przeźroczyste kaboszony wokół całej kompozycji. Chcę dzięki temu efektowi osiągnąć taki stan wygaszania powolnego wygaszania wielkości tej kompozycji. A takie kaboszony są przeźroczyste, nie obciążają zbytnio, one są praktycznie niewidoczne, natomiast dają bardzo fajny efekt takiego no lekko glamour, co tu kryć. Dodaję również kilka perełek, czy też takich przeźroczystych kuleczek szklanych, takie właśnie wszelkie przeźroczyste elementy nie obciążają kompozycji, obojętnie czy to są właśnie te szklane kuleczki, czy jest to jakiś tiul, czy właśnie folia, czy kalka. Jest tego dużo, a mimo wszystko wydaje się, że projekt jest lekki. Na koniec oczywiście nieco brokatu i czarny splash. A jak jest splash, to już wiadomo, że zbliżam się do końca mojego projekciku. Życzę Wam świetnej zabawy przy oglądaniu pozostałych filmów i mam nadzieję, że zainspirowałam Was nieco do stworzenia własnego layoutu.